Mama Bartka jest o 6 lat młodsza od taty. Stosunek wieku mamy i taty jest jak 8 do 9. Ile lat ma mama Bartka, a ile lat ma tata? No to oznaczenie niewiadomych. X to jest wiek mamy. Mama jest o 6 lat młodsza, to znaczy, że tata jest 6 lat starszy, czyli x plus 6 to jest wiek taty. No i x większe od zera. Oczywiście zakładamy, że ten wiek jest dodatni. Wiadomo, że jeżeli to jest mama, no to by trzeba tutaj ten x przyjąć większy niż, nie wiem, 16, ale zobaczymy, co wyjdzie w odpowiedzi. Na razie zakładam wstępnie, że x jest większy od zera. Stosunek wieku mamy i taty, czyli mama to jest x przez tata, czyli x plus 6, jest jak 8 do 9. Mnożąc proporcję mnożę na krzyż, czyli 9x to jest 8x dodać 48. Przenoszę x na drugą stronę, czyli x jest równe 48. No mama ma 48 lat, no to ma to sens, czyli odpowiedź mama ma 48 lat. Pytanie jest też, ile tata ma. Tata ma o 6 lat więcej, czyli 54 lata. Podpunkt B. Magda ma 25 lat, młodsza siostra 13. Za ile lat stosunek wieku Magdy i jej siostry będzie 3 drugie? Czyli tutaj x to jest, no mogę nazwać szukana liczba lat, bo za tyle lat coś tam się wydarzy. Jak wiadomo, że za ileś lat to się wydarzy, no to znaczy, że nie, że się kiedyś wydarzyło, tylko wydarzy się, czyli za x, to znaczy x jest dodatnie. Magda ma 25, młodsza siostra 15, 13. Za ile lat stosunek wieku Magdy do siostry będzie 3 drugie? Czyli tak, Magda ma 25, za x lat będzie miała x plus 25. Siostra ma 13, to za x lat będzie miała x plus 13. No i Magda jest starsza, czyli stosunek wieku musi być większy niż 1, 3 drugie. No bo tutaj nie patrzyłem, który przez który, więc czasami gdybym ktoś podzielił x plus 13 przez x plus 25, no to wtedy byłoby to 2 trzecie. No i proporcja tak jak w podpunkcie A, czyli 2x dodać 50 jest równe 3x dodać 39, czyli minus x równy minus 11, czyli x równy 11. Odpowiedź za 11 lat stosunek wieku będzie równy 3 drugie.